Jestem cały! 3, 2, 1!
1. Zmierz to odtąd!
Nie chcę się tego mierzyć.
Nie, odtąd!
Mogę ja wbijać gwoździe? Nie wiesz.
Chcesz sobie krzywdę zrobić?
No nie. Odbierz.
Nie, ty odbierz, ja wbijam gwoździe.
Dobra, ja odbieram. O, ale ty mówisz. Proszę bardzo.
Nie no. Halo.
Halo baza, halo baza. Koniec obijania. Nowe zadanie czeka na was w skrzyni.
I uwaga!
Chciałem mieć.
Tym razem ekstremalne testowanie smartfonów.
O, ale sztos. Dobra.
Na początek na budowie.
Dziękuję.
Macie nimi miotać, ciskać, taplać je, zgniatać, bić.
Budowlanych, tak? Budowlanych?
No tu się może trochę rozpędziłem, ale wiecie, o
Ty, on żyje?
Dobry.
co chodzi. Powodzenia dla was i telefonów.
Bierz beton.
Dzisiaj mamy dla was hardkorowy test smartfonów i zaczynamy od budowy. Bo wiemy, jak wiemy, na budowie bywa ciężko, tam coś spadnie, tu się porysuje, tam się coś zgniecie.
Dlatego majstrzy i fachowcy oraz architekci potrzebują teoretycznie niezniszczalnych telefonów.
Teoretycznie.
Dzisiaj przetestujemy myPhone Hammer Energy, Getnord Onyx oraz iPhone XS.
Do tego Manta Rocky 2 i Cat S61. A wy koniecznie wypatrujcie kodów rabatowych do sklepu OleOle. To co? Na początek rusztowanie.
No, a żeby nie było nam nudno na tym rusztowaniu, to wymyśliliśmy sobie bardzo prostą grę. Mamy trzy pojemniki na dole i będziemy do nich wrzucać telefony.
Trafienie do piasku za 1 punkt, trafienie do wody za 2 punkty, a do farby za całe 3 punkty.
Ja będę celował w farbę.
No to zobaczymy.
Ja myślę, że na początek sobie wrzucę Getnord do wody.
Uwaga!
Trochę rozcieńczyłem farbę przy okazji, ale mam już 2 punkty.
Ty.
Co, hamerek?
Uwaga tam na dole!
Ale klapnął.
A ty do kolegi go tam rzuciłeś.
I co, iPhone? A nie, najpierw ty.
Uwaga! O!
Wow!
3 punkty!
Ty, to jest 4-3.
Michael Jordan. Teraz Cat, uwaga!
To dawaj do wody.
3, 4. O Jezus Maria!
O, ale chyba mu się coś stało.
Coś mu się chyba stało, co?
Ty, teraz mam pomysł, że włączymy w iPhone'ie zwolnione tempo.
I leci. Na co idziesz?
Opa.
Ile punktów? Uwaga!
Do farby. A, 7 koła, nie, stary, nie chcę tego robić.
Dawaj, dawaj, ja nie zamykam oczy, dawaj!
Dobra. Czy on to przeżył? Żyją?
On dalej nagrywa w slow motion.
A dalej nagrywa nawet z tą farbą?
Tak.
No generalnie chyba działa.
Czekaj, ten nie widzę, czy działa.
Działa bez problemu, ale tutaj widzę lekki odłamek już.
O kurde, poszedł wyświetlacz trochę.
Tak.
Ty, ale patrz, niebieska farba, idealnie, taka jak lubię.
Gorilla Glass dał radę. Generalnie wrzuciliśmy go z niezłą mocą, więc...
Ty, to dawaj te dwa jeszcze umyjemy karcherem. Co ty na to?
O, super pomysł. What?
No dobra, to mamy test zrzucania za sobą.
Za sobą. <laughs> Albo ostro.
Olek, ile miałeś punktów?
No 3. No bo ten kat leciał mi na beton i generalnie przeżył, ale ma drobny uszczerbek. Ale teoretycznie on jest jedyny taki przystosowany do takich zrzutów na beton z 4 metrów.
Tak, obawiam się, że mógł się rozszczelnić. Pozostałe trzy telefony, o dziwo iPhone również przeżyły. I co, myśleliście, że farba to szczyt naszych możliwości? To poczekajcie na beton.
Czas na beton.
Ostatni raz jak budowałem babci dom, stajnie.
Proszę bardzo, jeszcze pamiętnik
W slow motiona jak zapodaję.
z wakacji.
Tak.
O.
I teraz patrz.
Odpalamy!
O, ale się przykleiły.
Jeszcze raz?
Zepsuliśmy betoniarkę.
No nie, no co wy? Halo?
O, nie. Tego iPhone nie przeżyje.
A ja już czuję, co tam się z iPhone'em dzieje.
O.
Powoli to się kręci?
O, stary.
O, poszły! Wyłączamy, co?
Zamknij to.
Co tam mamy?
Kat chyba.
Jaki kat? Przecież jest nasz Getnord, uwaga. Działa! Woo! Proszę bardzo. Może zaraz zrobimy też chyba.
O człowieku. Sprzedam nowy iPhone SX.
To nie
Nowy, używany raz na planie zdjęciowym.
jest nic ten. Trochę go w wodzie opłukamy. Nie powinniśmy tego robić, ale...
Dobra.
Dobra.
To weź zobacz to.
Dobra. Ekran wariuje.
W ogóle powinienem go jako ostatniego wyjąć, bo to jest człowieku, trzymaj go.
Jak tam z iPhone'em? Co, on żyje?
W ogóle co? O, tu są jakieś.
Ostatni. I proszę bardzo, <laughs> też żyje.
Uruchomiony. A łapie Wi-Fi? No to co?
Czyli co, dobrze rozumiem, że wszystkie się włączyły? Kat miał tutaj rozwalony przecież od mojego rzutu tam podłogę.
Tak, widać, że mu beton wszedł pod wyświetlacz.
Ale żyje.
Ale żyje. I iPhone.
Niezniszczalny wprost.
Czekaj.
No, przed chwilą robiłem Olkowi zdjęcia, więc... Podsumowując, wszystkie działają.
Wszystkie działają, więc ja bym tutaj chyba zastosował jakieś bardziej radykalne środki. A co może być bardziej radykalnego niż farba, beton?
Lód? Wiemy już, jak telefony radzą sobie na budowie, a teraz sprawdzimy, jak poradzą sobie podczas bardzo zimnego połowu ryb.
Albo podczas wyprawy na biegun północny.
Woo!
Wiele tygodni temu zamroziliśmy w lodowcu nasze telefony, aby sprawdzić, jak poradzą sobie z wodą, niską temperaturą i uderzeniami. Ja zawsze chciałem być paleontologiem. Zobacz, mamy skorpiona. Kurde, skąd to skorpion?
A jak się skorpion w ogóle dostał? Przecież to biegun północny.
No właśnie, <laughs> nie wiem, stary, ale zapytaj reżysera.
Ja to chyba do mnie. Coś już tam widzę.
Ty, weź daj palnik.
Palniczek? Aj, już pęka!
O, ale pęka. Czekaj, czekaj, mam lepszy pomysł.
Łoch, ciężka artyleria.
O, stary, to było dobre.
Po robocie.
Nie, no stary, one były tyle w wodzie i w lodzie, że... Jest!
Jest! iPhone działa, proszę bardzo.
iPhone!
Da, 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 proszę Państwa. Kolejny telefon, który nam się włączył bez problemu.
Hammer. Dziękuję, na miękko.
Teraz może ci cyknę jakieś zdjęcie.
Ten chyba...
Ty, Olek, a co to są za fotki?
No. Ty, oddawaj to. iPhone pokonał co? Czyżby iPhone pokonał dwa takie odporne?
Odporne telefony, no niestety.
Może trzeba popukać.
No nie, no tam stuk puk, nie działasz. Get Nord, niestety nie, tak?
Szmelc.
Co jeszcze się nie odpaliło? Manta nam się nie odpaliła?
Tak. Ty, zobacz, jak w ogóle iPhone jest gorący.
iPhone jest gorący normalnie. <laughs>
Tutaj Hammer widać, że jest dużo bardziej odporny, że ma to szkło, bo jest w termowizyjnej kamerze jest dużo zimniejszy niż iPhone.
Niż iPhone na pewno. No i tutaj mamy naszych trzech faworytów w takim razie, w podsumowaniu.
Tak, jestem w szoku, że Getnord, telefon z północy, który powinien przeżyć, nie przeżył testu lodu.
A, tak. Nocy. Lodu.
Manta, no to cóż. I co?
Ty, teraz ostateczny test. Czas na nasz ostateczny test. Do zobaczenia.
Yeah, najlepsza chwila poranka.
A będzie jazda. Proszę bardzo.
Petardy, układanka.
Była próba powietrza, była lodu, a teraz czas na...
Próbę ognia.
Woohoo!
Mamy i naszych głównych bohaterów.
Dawaj ich tu.
To są naprawdę telefony.
To są prawdziwe telefony.
Wszystko tu działa. To jest trochę petard. Mamy ląd.
No elegancko.
Dawaj, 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 nie mamy czasu. Okej, biorę. 3, 2, 1.
3, 2, 1!
Woo!
Ale był ogień!
To było super.
Mam iPhone'a, znalazłem.
Masz? Cat, hammer.
O, czekaj, tu jest ten.
Masz gdzieś mantę?
Z Getnord, a Manty... Manta! Nie ma.
Manta sranta.
Dobra. Tak, iPhone mi się już włączył, więc generalnie działa, proszę bardzo, żadnej ryski, niezniszczalny.
Cat. On leżał najniżej chyba, z tego co pamiętam. Trochę się osmalił. Ten cement mu tutaj trochę zastygł, ale działa.
Getnord, proszę bardzo, działa. Do tego może mała ryska tutaj na ekranie, no i tylko naklejka odpadła, ale generalnie działa.
No i Hammer, MC Hammer przeżył elegancko.
MC Hammer.
Proszę bardzo. Na pierwszy ogień Getnord. Getnord zachowywał się całkiem nieźle, przetrwał wszystkie testy budowlane, nie przetrwał jedynie próby lodu. W lodzie mieliśmy jakby drugą sztukę, tak jak i pozostałych telefonów. Według mnie całkiem nieźle wyglądający telefon z fajnym zawieszką. Dla osoby, która jest na budowie, myślę, że sprawdzi się całkiem ok.
Rewelacja. Tak samo jak Cat, który też jest dla specjalistów. Przetrwał nam właściwie wszystkie nasze próby. No jedynie wyłączył nam się po pół godziny po próbie lodu.
Być może bateria.
To może być bateria, wilgoć, dokładnie. Natomiast ma bardzo fajne funkcje, bo ma kamerę termowizyjną, pyłomierz, więc jeżeli chodzi o takie specjalności dla specjalistów, to jest naprawdę telefon dla Was. Żadnej rysy właściwie oprócz tego tutaj zbicia po locie z 4 metrów.
Tak. iPhone, największa niespodzianka dzisiejszego odcinka. Według mnie to potraktowaliśmy go naprawdę hardkorowo i wygląda no, do outletu.
A żyje. Jak nowy, normalnie jak... No <laughs> dokładnie.
Jakbym miał pracować na budowie, to przez to, że ma super miarkę, kupiłbym sobie dobrego case'a i latał z iPhone'em.
I mistrz wszystkich mistrzów, proszę bardzo, Hammer, który przeżył wszystkie nasze próby.
Tak jak iPhone, ale jest tańszy.
Tak jak iPhone, no dobrze, tak jak iPhone. Jest tańszy, dokładnie. Gorilla Glass się sprawdziło, nie ma żadnej rysy. Może troszeczkę oberwał od wybuchu, ale generalnie jest w jednej formie i jak najbardziej polecamy.
Jeżeli macie jakieś szalone pomysły na kolejne testy, zostawcie je w komentarzach poniżej. Pamiętajcie o łapach w górze.
Subskrybujcie i kliknijcie ten dzwoneczek. I widzimy się w następnym odcinku.
No. Cześć.